Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj mam dla was odcinek z czegoś innego. Gramy na serwerze hypixel.net i jest to Farm Hunt. Jesteśmy łowcami albo jesteśmy zwierzętami. Ja na przykład jestem teraz zwierzęciem, no i będę musiał bronić się przed łowcem. No jak widzicie, znaczy w sumie nie widzicie, aczkolwiek macie po prawo, że jestem koniem. Niestety tego nie widać, co mnie troszeczkę smuci. No i będę musiał się ukryć przed właśnie łowcami. Nie wiem, gdzie mogę przejść. Na przykład pójdźmy sobie tutaj, bo tu jest dużo koni. Nie wiem, czy to jest dobra kryjówka. Myślę, że nie, aczkolwiek no zobaczymy, czy mnie znajdą. Okej, widzę, że już tam mamy jakiś cwaniaczków, co próbują zabić. Widzę, że kogoś odnalazł. Widzę, że tu jakiś gościu bije. Okej, on mnie nie widzi. Okej. Dobra, może ucieknijmy sobie stąd, ponieważ jest to dosyć... Widzę, że ktoś tam strzela z łuku, nie mam pojęcia. Widzę, że ten gościu, trzeba na nich uważać zdecydowanie, żeby mnie nie złapali. Nie wiem, czy mi się to uda. Zostało jeszcze im 3 minuty i oni w 3 minuty... Ucieczka. Okej, ucieczka, ucieczka. Koń ucieka. Znaczy, no nie koń, bo nie widzicie go, ale ucieka. Goni mnie tam chyba ktoś. Jak mnie nie złapał mnie, co jest? Dobra, idźmy sobie tutaj. Tu mam nadzieję, że mnie nikt nie... Nie no, złapie mnie. Okej, koń. Koń, dobra ucieczka. Jak koń ucieka im? Jak koń im ucieka? No nie, teraz jeszcze mnie więcej osób goni chyba. Teraz mnie dwie osoby gonią. No nie, strzelają z łuku. Jeszcze tu jest ktoś. O, byczku, byczku. Uciekamy. Dobra, nie wiem, czy mi się... Nie! No niestety zginąłem, więc jestem łowcą tym razem i tym razem muszę właśnie szukać. Niestety szkoda, że nie było widać, że ja jestem koniem, co mnie dosyć smuci. No cóż, co mam tutaj zrobić? Widziałem tam wcześniej takiego wilka, który się wygląda, jakby naprawdę był człowiekiem. <laughs> Widzę, że kogoś odnaleźli. Czy tu na przykład? Nie, no nie jest to. Nie wiem w sumie ile jest. Jeszcze jest jeden zwierzak. No i w sumie to będzie już koniec mojej rundy. Ten wilk jest taki podejrzany, ale nie, no nie jest to. Nie jest to człowiek, niestety. Tutaj próbuję wszystkich zabić, ale no jak widzicie, no nie ma szans, tak. To jest tyle zwierząt, że znaleźć jedną prawdziwą, no to jest mega trudno. Gonią chyba kogoś. Nie, nie gonią. Myślę, że ten koń jest podejrzany. Nie, no nie jest podejrzany. How do you know that? Teraz wam przetłumaczę, ponieważ piszą po właśnie ukraińsku i to znaczy, skąd on to wie. No, pięknie, moim zdaniem tutaj potrzebuję jakąś order. Potrzebuję order tłumacza. Ej, my chyba tylko nie wgramy, bo buchowa owca, co mi on daje?
Man, nice man. Mogę za 15 sekund, ale to... Nie no, nie podpowiada mi nic. Odnaleziony. No i wygrali... Nie no, w sumie nie wygraliśmy, bo byłem na początku zwierzakiem. Więc lecimy sobie już na drugą arenkę. Okej, jesteśmy na drugiej arence. No i mamy kamuflaż świnia na początku. Myślę, że nie jestem podejrzaną osobą. Myślę, że w sumie nie wiem, czy się gdzieś tak jakoś bardziej nie schować, typu w jakimś takim miejscu. O, typu tutaj. No, myślę, że tutaj mnie nikt nie znajdzie. Myślę, że nie ma szans, żeby mnie ktoś tutaj znalazł. Mamy 5 łowców na samym początku. No dobra, to jest w sumie słaba kryjówka tak naprawdę. No bo tu można mnie łatwo złapać, ale no dobra. Sprawdźmy, czy ktoś tutaj idzie. Widzę, że tam ktoś strzela z łuku. W sumie wiem, że można nawet zabijać łowcę. Pamiętam, na początku zabijałem łowcę, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Nie wiedziałem w ogóle, że mam kamuflaż. Okej, czy on... Nie, on mnie nie widzi. Dobra, kurczaka widzę, że to jest jakiś człowiek. No nie wiem, czy go sklepiemy. <laughs> Można spróbować. Trafiłem go, nie wiem, czy mnie zauważył, że no zabijają moich... Dobra, może lepiej się nie ruszajmy. Różdżka przemiany. Co ona mi daje? Nie wiem w sumie, co ona robi. Ten goni kolejny kurczaka. Się trochę boję jakoś tak uciekać, ponieważ ja jakoś taki podejrzany nie jestem. Mimo że to tak wygląda. Ale no nie jestem podejrzany. Nie zauważył mnie chyba. Nie zauważył mnie, co za głupek. Dobra, mam nadzieję, że mi się to uda, nie? Bo ja w sumie tak stoję sobie za drzewem, on tutaj bił te kurczaki, ale no, mnie niestety nie zauważył. Czy niestety, no. Właśnie fajnie, że nie zauważył mnie. Jeszcze zostało tutaj 3 minuty, 3 minuty mam stać w jednym miejscu. Ile w ogóle zostało zwierząt? 7 jest zwierząt, no to dużo w sumie. Widzę, że ten gość coś tam próbuje, ale boję się, że ten gość mi tutaj przyjdzie, ale nie, no nie idzie. Okej, boję się tego Haumarnuna, ale w sumie jak póki mnie nikt nie bije, tak naprawdę no nie mogę się niczego obawiać. Albo nikt się do mnie nie zbliża, no bo w sumie co on tutaj może? To jest widać, że zwykła świnia, która się zagubiła. Oh no man. Gazu, gazu! Lecimy! Oh man, oh man. No nie, no koniec, koniec mojego życia. To już jest koniec. No nie, więcej ich jeszcze tu będzie, no. No nie. Nie udało mi się niestety wygrać. A szkoda w sumie. Została jedna osoba, więc w sumie prawie, prawie to wygrałem. No została 1,5 minuty, no szkoda, że zginąłem. Było blisko, było blisko, tak? Niestety dużo jest strasznie tych zwierząt i GG, okej, wygraliśmy, znaczy no w sumie łowcy wygrali. No i w sumie to by było na tyle na ten filmik, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie suba, łapkujcie koniecznie ten filmik. No i do następnego odcinka, cześć!